Dzień dobry, bardzo miło mi powitać Państwa na drugim sparingu Piasta Gliwice podczas zgrupowania w Opalenicy. Tym razem przeciwnikiem niebiesko-czerwonych będzie Lech Poznań, a na transmisję z tego meczu zaprasza Kajetan Piotrowski. Niebiesko-czerwoni wystąpią w następującym składzie: w bramce Frantisek Plach, w obronie Arkadiusz Pyrka, Tomasz Huk, Jakub Czerwiński i Oskar Leśniak, w pomocy Patryk Dziczek, Michał Chrapek oraz Grzegorz Tomasiewicz. No a ta trójka w ataku to na skrzydłach Michael Ameyaw, na drugim skrzydle Jorge Felix. No a na ataku dzisiaj zobaczymy z dziewiątką Fabiana Piaseckiego. Czas na skład Lecha. W bramce Filip Bednarek, w obronie João Pereira z numerem drugim, na środku Wojciech Mońka z Antonio Miliczem z szesnastką, na prawej stronie Michał Gurgul, w pomocy Dino Hotić z Jesperem Karlströmem oraz z numerem 43 Antoni Kozubalem. No i wyżej Kristoffer Velde z dziesiątką Filip Marchwiński, no a na ataku z dziewiątką kapitan zespołu Mikael Ishak. Ten szkoleniowiec będzie pracował z Lechem właściwie pracuje od czerwca, no a już sędzia zagwizdał po raz pierwszy i rozpoczynamy starcie. Teraz troszkę więcej miejsca w środku pola. Przyjmuje dobrze piłkę Michael Ameyaw, już w polu karnym uderzenie, słupek! Niestety piłka nie trafiła do siatki Filipa Bednarka, ale to była bardzo groźna sytuacja. Jeszcze Oskar Leśniak zgrywa! Chyba obronił to jeszcze Filip Bednarek, albo odbiło się to od poprzeczki. No, bardzo dobre podanie chyba ze środka pola, to był Jorge Felix. No i Michael niestety pechowo w słupek. Już podnosi rękę do góry Arkadiusz Pyrka. Jest wrzutka w pole karne, był tutaj Jakub Czerwiński, jeszcze zbiera piłkę przed polem karnym Grzegorz Tomasiewicz. A i teraz niecelne to podanie Grzegorza, ale na szczęście piłka ponownie pod nogami Piasta. Teraz Michał Chrapek, wrzutka! Był tutaj Jorge Felix. Gdy zerkną sobie Państwo, zobaczmy teraz groźna akcja Lecha. Jest Ishak już przed polem karnym. Zagrał jeszcze do Pereiry. Pereira dośrodkowanie w pole karne. Velde zgrywa przed, jest tu Marchwiński. Uderzenie, ale dobrze broni Fero Plach i jeszcze wybijamy piłkę, bronimy się przed tą akcją, chociaż jeszcze nie koniec. Jeszcze jest Pereira, wrzutka w pole karne, teraz ponownie Fero Plach. Dwie bardzo dobre interwencje naszego golkipera. No teraz postraszył Lech Poznań. Bardzo dobre było to uderzenie i świetnym refleksem popisał się Frantisek Plach. No a potem dobre wyjście przed pole i wybicie tej piłki.
Arkadiusz Pyrka do środka, ale to było bardzo groźne podanie. Małe nieporozumienie ze strony zawodników Piasta, na szczęście niezakończone groźnym strzałem. Zobaczymy, Welde, próba strzału, ale nie dał się zaskoczyć Fero Plach. Dobra interwencja naszego słowackiego golkipera. Jeszcze nabił Michał Chrapek i będziemy rozpoczynać od rzutu bramkowego. To była groźna sytuacja Lecha Poznań. Musiał tutaj zachować czujność do końca Fero Plach, żeby uważać, żeby nikt tej piłki nie przeciął po drodze. Brał piłkę Fabian Piasecki, szansa na wyprowadzenie kontry. Wybiegał tutaj na wolne pole Michael Ameyaw, ma troszkę więcej miejsca na skrzydłowy. Zobaczymy, jak ta akcja się skończy. Michael Ameyaw już w polu karnym, wycofanie do Michała Chrapka, ale ten strzał nieco za słaby, może szukał tam jeszcze podaniem Fabiana Piaseckiego Michał. A to była bardzo dogodna sytuacja w końcówce tej pierwszej połowy na zdobycie pierwszego trafienia w tym spotkaniu. Wszystko zaczęło się oczywiście od bardzo dobrego odbioru Fabiana. To był, wydaje się, strzał Michała. Nie wiem, czy ta piłka jeszcze gdzieś tam po drodze się nie przetoczyła po nodze obrońcy Lecha i spowolniła. Gabriel Kirejczyk i z numerem 96 Tihomir Kostadinow. A teraz groźna sytuacja. Gabriel Kirejczyk w polu karnym szuka tutaj strzału, ale łapie to Bartosz Mrozek. Jest teraz pomyłka, jest w polu karnym Chrapek. Zobaczmy wyłożenie do Kirejczyka. Poprzeczka! Co za nieporozumienie w szeregach Lecha Poznań. Przed świetną sytuacją stanął Gabriel Kirejczyk. Tam piłkę przejął Michał Chrapek, wyłożył Gabrysiowi, ale ta piłka jeszcze zblokowana gdzieś wylądowała na poprzeczce. No tak jest, no Bartosz Mrożek jeszcze w ostatniej chwili zdołał interweniować. No i trafił w poprzeczkę Gabryś, zawodnika Lecha. Teraz minął się z piłką niestety Oskar Leśniak, Baluła w polu karnym do Szymczaka, minięty Fero Plach i świetną interwencją popisał się Jakub Czerwiński. No fantastycznie to zrobił nasz kapitan. No, sytuacja niemal stuprocentowa w polu karnym. Ostatnią, wydaje się, że końcówką buta zdołał zablokować ten strzał. Liczymy na Gabrysia Kirejczyka. Zobaczmy. Damian Kądzior, ale piłka trafia w zawodnika Lecha. Jeszcze przed polem karnym. Igor Drapiński. Jest na prawej stronie Michał Kaput. Wrzutka w pole karne, przedłużenie. Ach, myślałem, że ta piłka zmierza gdzieś w pole, gdzieś w światło bramki, ale niestety poza światłem. A zobaczmy, kto w tej sytuacji uderzał. Doszedł tutaj do strzału Jorge Felix, ale nie trafił odpowiednio piłki, aby jej przedłużyć. To była też dosyć ciężka sytuacja, bo jest Damian Kądzior.
Wrzutka w pole karne. Wyskakuje tutaj Michał Kaput. Doszedł do uderzenia nasz pomocnik, ale to nie było. To nie był strzał, który mógł zagrozić Bartoszowi Mrożkowi. Wrzutka w pole karne. Wyskakuje tutaj Mrozek. Zbiera piłkę przed polem karnym Drapiński. Próba z dystansu. Dobry strzał lewą nogą, ale niestety minął światło bramki. Teraz znowu nieporozumienie w szeregach Lecha. Szczepański w polu karnym, faulowany Tihomir Kostadinow i będziemy mieli rzut karny dla Piasta Gliwice. No ponownie pogubili się w polu karnym zawodnicy Lecha. To już nie pierwsza taka sytuacja w tej drugiej połowie. Pamiętamy, jak przed wyśmienitą sytuacją stanął Gabriel Kirejczyk. Wtedy to również nieporozumienie w polu karnym. No i świetnie zachował się Miłosz Szczepański, który wyłożył piłkę Tihomirowi. No a ten faulowany przez zawodnika Lecha. Zobaczymy, kto podejdzie do tego strzału. To będzie prawdopodobnie Jorge Felix. Sędzia odgwizdał. Mamy strzał w prawy róg i mamy 1-0 dla Piasta Gliwice, a zdobywcą bramki Jorge Felix i w 77 minucie niebiesko-czerwoni otwierają wynik tego spotkania. Cieszymy się, że po raz kolejny dobra gra, bo trzeba przyznać, że dobrze grali niebiesko-czerwoni w tej drugiej połowie, ale oczywiście trzeba oddać, że ten rzut karny, ta dobra gra w defensywie i przede wszystkim czyste konto, które ostatecznie zanotowujemy, bo sędzia odgwizdał po raz ostatni w tej drugiej połowie i wynikiem 1-0 kończy się towarzyskie starcie Piasta Gliwice z Lechem Poznań.